Znajdź wygodne miejsce, usiądź lub połóż się. Zamknij oczy i pozwól sobie na pełną obecność w tej chwili. Odpuść wszelkie obawy i rozpraszające bodźce. Pozwól sobie na pełne zanurzenie się w tej medytacji. Mindfulness to skupianie naszej uwagi na chwili obecnej, bez osądzania lub rozpraszania się. To ważne, by pamiętać, że ta chwila to wszystko, co naprawdę mamy. Kiedy koncentrujemy się na przeszłości albo martwimy się o przyszłość, odciągamy naszą uwagę od jedynej chwili, która się naprawdę liczy. Teraz. Weź teraz kilka głębokich oddechów. W czasie wdechu wyobraź sobie wypełnianie energią i żywotnością. W czasie wydechu uwalniaj wszelkie napięcia albo stres, których się możesz kurczowo trzymać.
Teraz skieruj uwagę na swój oddech. Zwróć uwagę na poczucie, gdy powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. Gdy umysł zacznie wędrować, delikatnie wróć z koncentracją do swojego oddechu. Nie ma powodu, by się osądzać albo frustrować. Po prostu zauważ myśl i ją odpuść. Gdy kontynuujesz koncentrację na swoim oddechu, pozwól sobie na bycie w pełni obecną lub obecnym w tej chwili. Odpuść wszelkie obawy o przyszłość albo żal dotyczący przeszłości. Po prostu bądź tu, teraz, w tej chwili. Spróbuj odpuścić wszystkie oczekiwania i osądy, które możesz mieć na temat swojej praktyki medytacyjnej. Pamiętaj, że nie ma złej czy dobrej drogi medytowania. Najważniejsze to po prostu być obecną lub obecnym ze sobą i swoim oddechem.
Poświęć teraz chwilę na zauważenie, jak się czujesz w swoim ciele i umyśle.
Pamiętaj, że możesz w razie potrzeby wrócić do tego miejsca obecności i mindfulness. W tym celu po prostu skieruj uwagę na swój oddech i bądź tu i teraz, w tej chwili. Mindfulness to praktyka. Im więcej koncentrujemy się na byciu obecną lub obecnym w tej chwili, tym większe wyciszenie i równowagę będziemy czuć. Wykazano, że medytacja mindfulness redukuje stres i lęki, rozwija skupienie i koncentrację oraz promuje ogólne dobre samopoczucie. Masz moc kontrolowania swoich myśli i emocji. Możesz też skoncentrować się na wdzięczności i pozytywach w każdej chwili. Wykonaj kilka głębokich oddechów i pozwól sobie na odpoczynek w stanie mindfulness. Gdy kontynuujesz koncentrację na swoim oddechu, zauważ myśli i uczucia, które wzrastają. To normalne dla umysłu, że wędruje. Staraj się jednak nie osądzać ani nie przywiązywać do tych myśli. Obserwuj je i powróć uwagą do swojego oddechu. Niech każdy wdech wypełnia Twoje ciało spokojem i wyciszeniem. Niech każdy wydech uwalnia Cię od wszelkich napięć i stresu. W czasie praktyki medytacji mindfulness możesz zobaczyć zmiany wzoru myślenia i reakcji na stres. Możesz zauważyć też, że łatwiej Ci zarządzać trudnymi emocjami i pozostać obecną lub obecnym w takiej chwili. Przy systematycznej praktyce mindfulness może stać się silnym narzędziem kultywowania wewnętrznego spokoju i odporności.
Pamiętaj, że to praktyka, która potrzebuje czasu i cierpliwości dla rozwinięcia się. Zacznij od praktykowania przez kilka minut każdego dnia i stopniowo wydłużaj czas trwania, idący w zgodzie z Twoim poczuciem komfortu. Kiedy poczujesz gotowość, powoli otwórz oczy.